Jak większość z Was wie, jestem światowym specem od zabezpieczeń cyfrowych. Współtworzyłem takie duże marki jak Security, jak właśnie Symantec, jak y, Computer Associates, Network Associates, a czy nawet w Google robiłem tak zwaną wysoką poziomowość skryptową. I zawsze to, co zwalczaliśmy, to był Microsoft, bo my wszystko pracujemy na, głównie na Centuriosach. Są tak zwane, wiesz, kompilacje Linuxowe, które już nawet są poniżej Unixa jeszcze. I my zawsze na tych wszystkich systemach budowaliśmy Polskę. W dwa tysiące trzecim roku S L D dało dupy, sprzedało się Bill Gatesowi, zakazując rozwiązań. Niemcy nas wszystko kupili, a w Polsce było zabronione, ponieważ chodziło, żeby Amerykanie kradli dane. No i teraz słuchajcie, jako już ekspert zdradzam wam kolejną rzecz, że Amerykanie wprowadzili nową furtkę, że wszystkie wasze dane są kopiowane do Stanów Zjednoczonych, jak jeżeli macie system, który się nazywa Windows. Jest tak zwany Service Pack, Service Pack Feature Advanced, który się instaluje wraz z Windows dziesięć, Windows jeden lub Windows jedenaście. On ma niby wspomóc wam zabezpieczenia. To jest tak jak PiS robił, tak? Czyli wieczorem mówił wam, że chce dać pięćset plus dla dzieci i że to jest ustawa, która ma dawać pieniądze dzieciom, a w punkcie drugim kupował Pegasusa. No jak opozycja nie chciała głosować, bo nie chciała Pegasusa, to oni w T V P krzyczeli, że oni nie chcą dać dzie-, pienie-, dzie-, dzieci pienie-, dzieciom pieniędzy. Taki stary numer, to samo Windows zrobił. <clears throat> Jeżeli sobie włączysz wszystkie funkcje tak zwanego zapisywania i backupowania danych na zewnątrz do chmury Windowsowej, tak zwanej Outlookowej, bo to jeszcze wszystko się nazywało Outlook kropka com, a te serwery mapowane właśnie pod tym, tą domeną. I wtedy pamiętajcie, że i, i to, i to wszystko możesz z poziomu Windows w ustawieniach wyłączyć, ale już nie włączysz tej funkcji, którą dopiero odnajdziesz, jak wpiszesz w wyszukiwarce u siebie w systemie kopie zapasowe systemu. Mhm. Kopie sobie zapasowe systemu, wtedy się otwiera ten feature pack, który jest de facto aplikacją, e, aplikacją. Tam nagle się okazuje, że twój komputer e, co miesiąc przekazuje około jednego giga danych, e, znaczy przekazuje wszystkie dane z dokumentów, e, folderów e, pulpit i folderów <clears throat> obrazy. Wszystko, co jest na C, już tego nie robi, więc jak macie swoje dane, chcecie czuć się bezpiecznie, to tylko instalujcie swoje dane na, na dysku C, nie w tych folderach domyślnych, bo nie wszystkie archiwizują, łącznie z kontami również i hasłami. Wszystkie jakiekolwiek hasła wpisaliście, to oni wszystko z plików cookie ci sczytują i ci tak samo archiwizują bez twojej zgody. To robi Microsoft, żebyście wiedzieli, więc Microsoft posiada twoje hasła, twoje klucze, twoje dane, jest w stanie okraść cię w ciągu sekundy, a ty nawet o tym nie wiesz. To tak, żebyś po prostu wiedział, no pod warunkiem, że masz te dane zapisane w tak zwanych właśnie plikach cookie, więc musi, musiałabyś je zapisywać za każdym razem, jak wchodzisz, musiałabyś czyścić je przed tak zwanym zarchiwizowaniem twoich danych do chmury.
Czyli robić po każdym przy, przy skorzystaniu z internetu totalny, e, totalny porządek. Oczywiście nie porządek z poziomu przeglądarki, tylko z poziomu twardego dysku C. Bo masz tak zwane katalogi temp, masz tak zwane katalogi mm, temporary files również, ale są dwa rodzaje, jest temp i temporary files i temporary files tak zwane advanced, czyli tak zwane e, użytkowane i tak zwane recent jeszcze i tak zwane jeszcze recent advanced. To nikt nie wie, to trzeba po prostu sobie jakiś plik stworzyć, zgrać, e, skasować go, a później go poszukać, jego mirroringu na dysku i zobaczycie, że tych katalogów jest pełno. Jak doszukałem się siedmiu, to trzeba czyścić, które twoje dane przechowują, po to, żeby je później właśnie backupować i kraść. <clears throat> Znaczy nie, ich się już nie backupuje. Znaczy część tak, bo część jest w tych folderach backupowalnych. No ale one tam sobie, yy, znaczy jeżeli to są hasła, to są ściągalne jak najbardziej, a nie hasła, to on rozpoznaje i ich nie ściąga. No. Więc generalnie Windows cię szpieguje. Yy, żeby to wyłączyć po pierwszym razie, yy, żeby to znaleźć, to musisz wejść, tak ci powiedziałem, w wyszukiwanie w systemie, wpisać tworzenie kopii zapasowych, ale nie ta ikonka z strzałką do góry, tylko taka ikonka jakby chmurka. Tam się otwiera ta aplikacja właściwa pod service packiem ukryta. Ona wszystkie twoje dane, jak ci powiedziałem, nawet przy próbie wyłączenia z poziomu aplikacji, ona tak się załącza przy pierwszym restarcie komputera, więc w serwisie szukałem, w rejestrach ten, tego service packa, jak go wyłączysz, to on ci w ogóle wywala system i każe ci robić reinstalkę dziesiątki. Więc taki cwany ruch. A w jedenastce jest nie do usunięcia, bo już jest tak poblokowany jak w iPhone'ach, czy w tych macOSach robią, czy że po prostu każda próba wejścia niskopoziomowego jest albo blokowana, niedostępna, albo po prostu ci od razu system wywala, jak tutaj w tej dziesiątce. Więc generalnie jesteście inwigilowani, trzymajcie swoje dane poza dokumentami, tyle mogę wam poradzić, a hasła <laughs> no chyba najlepsze co, no biometryczne też nie, bo co, twarz waszą zobaczą, zdjęcie przyłożą, palec jest dobry, no palec jest najlepszy, bo palcem tak ci go betną, pamiętajcie, że linie papilarne zanikają w ciągu pięciu minut, a kopii tak łatwo nie zrobić, jak to w filmach pokazują. Dźwięk jest też fajny, no ale też możesz się, może ci nagrać, no ale kombinacja dźwięków już nie, typu to musiałaby ci już nagrać przy, przy, przy wydawaniu ich przy komputerze. No ale też są sposoby, bo jak ci wejdzie na okno na komputer jakimś TeamViewerem czy AnyDeskiem, to ci może po prostu to wziąć i wiesz, i przejąć to, jak to robisz, no ale to wtedy musiałbyś to zrobić, no. Dobre są dotykowe, bo wtedy wiesz, nie rejestrujesz tego, co wpiszesz, tylko dotykowe. Tego jeszcze nie, nie mają wynalezionego, więc fajne są te piny dotykowe, tak? Typu właśnie, że palcem coś tam ciągasz, czy, czy palcem klikasz na ekranie. E, jakieś na przykład obrazki, czy jakieś literki, a nie to, że wpisujesz z klawiatury, bo klawiatura całkowicie jest przejęta. To tyle chciałem, chciałem się podzielić z Wesołych Świąt. Nie używajcie Microsoftu, Windowsa, e, albo używajcie i miejcie na to wyjebane.